Siemano, witam wszystkich. Chciałbym w dzisiejszym materiale poruszyć kwestię logbooka, a właściwie prawidłowego zastosowania, ponieważ logbook może być także Waszym wrogiem, ale to za chwilkę dowiecie się w kolejnej, dalszej części materiału. Dzisiaj odpowiemy sobie, po co jest logbook, zastosowanie mm, logbooka, tak jak wspomniałem, może on być zarówno może on pomagać, jak i przeszkadzać, jeżeli stosujemy go w nieodpowiedni sposób. Logbook nie służy tylko i wyłącznie do stosowania, do notowania progresu treningowego, ale o tym porozmawiamy sobie, właściwie przedłużymy ten temat za chwilkę. Nie tylko chodzi w logbooku o obserwację cyferek, czy idą one w górę, ale także wyciąganie wnios-, wniosków zarówno jak i na siłowni, jak i poza nią, które przełożą się automatycznie przyszłościowo na właśnie lepszy trening, lepszy progres. Czyli musimy wziąć to pod uwagę, że logbook możemy zastosować nie tylko do notowania tylko i wyłącznie tych cyferek i tak dalej. Co, w jaki sposób tak właściwie logbook może być Twoim wrogiem, bądź może być stosowany w zły sposób? Ludzie skupiają się głównie właśnie, tak jak wspomniałem, tylko i wyłącznie na owych cyferkach, tak? Czyli mamy dany spis ćwiczeń, tak? I tutaj mamy sobie na przykład liczbę ciężar, bądź liczbę sztabek, czy jakkolwiek to ustalicie, i liczbę powtórzeń, tylko i wyłącznie. Nie mamy tutaj zanotowanego progresu tak naprawdę aż tak dokładnie. Co mam na myśli? Bo jeżeli mm, użyliśmy mięśni, których nie chcieliśmy w danym ćwiczeniu, użyliśmy momentum, nie przytrzymaliśmy tempa, jeżeli owe było zapisane, to progressive overload nie został tak naprawdę wykonany tak, jak być powinien. Progressive overload to nie jest tylko wrzucenie mm, numerka, bo tutaj rozmawiamy o e, kulturystyce, tak? O progresie, ale także wykonanie ćwiczenia z tym samą, z tą samą techniką, która naszym zdaniem jest perfekcyjna dla nas, tak? Która powinna być perfekcyjna, z tym samym tempem, jeżeli owe zostało ustalone. Zresztą za każdym razem pracujemy na jakimś tempie i e, to musimy także mieć zanotowane. Więc jeżeli mamy na przykład e, danego dnia uginanie stojąc, tak, e, ze sztangą i zrobiliśmy na przykładowym ciężarze, mieliśmy zakres dwanaście piętnaście, zrobiliśmy sobie dwadzieścia pięć kilo na piętnaście powtórzeń, ale w założeniach mieliśmy dwie sekundy spięcia na górze, które wyglądają tysiąc jeden, tysiąc dwa, a nie raz, dwa. I właśnie zrobiliśmy teraz dwa, zamiast tego, co na początku powiedziałem, realnych dwóch sekund, no to nie wykonaliśmy tego ćwiczenia, tych założeń, które mamy w planie poprawnie. Więc musimy sobie to również zapisać, czy jesteśmy zadowoleni z wykonania danego ćwiczenia, prawda?
Więc to jest kolejny z punktów. <clears throat> I wtedy nasz logbook może być właśnie wrogiem, jeżeli będziemy tylko i wyłącznie skakać sobie i gonić ciężar, bo nie tylko o to w kulturystyce, nie tylko na tym w kulturystyce polega, jak wiemy, bo dla nas nie do końca oczywiście chcemy te ciężary cały czas podnosić, chcemy zwiększać to obciążenie, ale jeżeli nie zaliczymy tego, co powiedziałem wcześniej, jeżeli nie weźmiemy pod uwagę poprawnej techniki, zachowanego tempa, to niestety nie będzie to progres, na którym nam zależy. Także musimy sobie to wiedzieć, ale jak też to zweryfikować, tak? Często można sobie nagrywać ćwiczenia, tak jak wspomniałem już wcześniej w innych materiałach. Możemy sobie je nagrywać, no ale nie każdy będzie biegał ze statywem, więc mniej więcej jesteśmy zawsze za każdym razem w stanie określić, czy jesteśmy zadowoleni z wykonywanej danej serii. Pamiętajcie, że ten logbook, ta książeczka, ten zeszycik jest tylko dla Was, tak? To jest tylko dla Was, tylko dla mnie, tak? Tutaj nikt oprócz Was i oprócz Waszego trenera nie musi zaglądać. Możecie mieć wszystko napisane. E, możecie to sobie słoneczkiem, serduszkiem poprawić, zaznaczyć, jeżeli było poprawne wykonanie Waszym zdaniem, a jeżeli nie, no to nie wiem, smutną chmurką z e, łezkami, jako wiecie, jako spadającym deszczem. To jest Wasza sprawa, jak Wy to oznaczycie. Chodzi o to, żebyście Wy byli tak naprawdę bardzo szczerzy ze sobą i z tym, co mówicie i z tym, co tutaj notujecie. Bo chcemy zmaksymalizować progres za każdym razem, prawda? Więc jeżeli użyliście zbyt dużego momentum, tak? Jeżeli e, w grę doszły mięśnie mm, pomocnicze, które nie powinny dojść, to nie bójcie się tutaj tego zapisać. Nie zawsze będziemy progresować, nie zawsze będziemy iść w górę. I nie zawsze te właśnie cyferki są jedynym wyznacznikiem tego, że progresujemy. Ponieważ jeżeli poprawimy właśnie te tempo, poprawimy technikę, to da, nadal będziemy progresować. I pamiętajcie, że nie zawsze, powiedzmy, jeżeli macie w treningu wypisane osiem ćwiczeń, będziecie mieli e, w każdym ćwiczeniu zawsze progres. To jest niemożliwe do wykonania, szczególnie u e, osób bardzo zaawansowanych, tak? E, na początku, no to wiadomo, te gainsy i tak dalej, i siłowe i tak dalej przychodzą bardzo szybko, ale z czasem, no niestety one zwalniają i wtedy musimy jeszcze bardziej przyłożyć się do właśnie tego logbooka. Tutaj jak sobie, mm, dzisiaj mamy dziesiątego lutego, dziesiątego luty, e, i jak zobaczyłem, e, cofnąłem się właśnie, e, widzicie, ja też się uczę, wcześniej powiedziałbym, cofnąłem się w tył. E, Mam zapisany początek planu od Kuby i to był czwartego grudnia i tutaj sobie mogę jasno zobaczyć od początku. Tutaj mm, za chwilkę przejdziemy co dalej, co powinien zawierać notebook, jak progres, logbook, jak nazwijmy to notebook, logbook, zeszyt treningowy, notatnik treningowy, jak zwał, tak zwał, nazewnictwo, wszyscy wiemy, o co chodzi. I tutaj mam wszystko zapisane, tak, od początku, bo wcześniej miałem inny do starego planu i tutaj do tej pory mam sobie wszystko określone jasno, co i jak. Więc co powinien zawierać logbook? Tak jak wspomniałem, oczywiście ćwiczenia, które wykonaliśmy, ilość serii, ilość powtórzeń, założenia, które mieliśmy, czyli tempo dane, tak, czy mieliśmy je wykorzystać, czy powinniśmy. Jeżeli mieliśmy, no to oczywiście, czy jesteśmy zadowoleni, kolejna tabela z owego tempa, czy tam jakieś oznaczenie, które sobie wybierzemy. I do tego, tak jak wspomniałem, czy ta technika, która, którą wykonaliśmy, czy całego ćwiczenia była dla nas odpowiednia. Jeżeli była odpowiednia, to dopiero wtedy dokładamy sobie ciężaru w kolejnej za tydzień, tak? I wtedy możemy tak naprawdę nazwać to progressive overloadem wykonanym w stu procentach, który na pewno zaprocentuje. No i tak jak u mnie tutaj możemy dać sobie na przykład wziąć. Ok, cofnijmy się. Pierwszy push. Mam tutaj napisane <laughs> bardzo dobry trening, to za chwilkę do tego przejdziemy. Wyciskanie skos duży dodatni. Zakres powtórzeń osiem do dziesięciu, sto trzydzieści pięć kilogramów na sześć powtórzeń, cztery sekundy opuszczenia, pełny zakres ruchu, łokcie, czyli to, co powinienem poprawić. I tutaj weźmiemy sobie trening, który miał ostatnio miejsce, czyli znowu push jeden. Jest tutaj oczywiście zapisane, w e, którym miejscu to robiłem. Jeżeli robiłem na innej siłowni, no to wiadomo, będzie troszeczkę inne przełożenie i tak dalej. No ale zapisuję to czy tak, no ale wracając, bo już troszeczkę odbiegam od tematu i tutaj mam sobie, zobaczcie, to jest zero czwarty dwunasty, tutaj nie wykonałem tak dobrze tempa też, więc z niego nie byłem tak do-, mocno zadowolony. A tutaj już mam wyciskanie znowu Smith wysoki skos, czyli to co tutaj, sto czterdzieści siedem i pół kilograma na dziewięć, osiem do dziesięciu, zadowolony z tempa. Więc jak widzicie, Progressive Overload zaszedł, zachodzi. Jeżeli nie będę zadowolony i tutaj widzicie, miałem zakres osiem do dziesięciu. Jeżeli nie doszedłem do tych dziesięciu, doszedłem do dziewięciu, no to jeszcze nie będę dokładał. Jeżeli dojdę do tego maksimum, czyli dziesięć, wtedy dołożę e, ciężaru, szczególnie, że no już jestem w takiej fazie, że te ciężary są dość spore.
Kolejną rzecz, którą e, powinien zawierać Twój note, logbook, e, poziom zmęczenia, senność, co czuliśmy przychodząc na trening. Czyli jeżeli przychodzimy na trening na przykład zmęczeni bardzo, ospali i sytuacja się powtarza, to jak widzicie, może to pomóc nam e, zrozumieć czy e, zdefiniować, że właśnie potrzebujemy deloada. To może być właśnie takie, jeżeli notorycznie to się powtarza, tak, jeżeli e, nasz e, notebook, prawda, mówi nam, że od tygodnia jest non-stop to samo, no to znaczy, że coś jest albo ze snem, albo z dietą, bądź regeneracja nie jest taka, jak powinna być, tak? Więc tutaj możemy, daje nam sygnał ten logbook nasz do deloadu, może do jakiegoś odpoczynku, tak, devoluma, jak zwał, tak zwał. To już musicie sami określić. W następnym materiale powiem, jak ja to widzę. Eee, trawienie. Co czułem? Eee, czy czułem się pełny, czy czułem się wypchany przed treningiem? To może nam pomóc określić na przykład e, to, w jakim okresie przed treningiem powinniśmy zjeść dany posiłek przedtreningowy, tak? Więc to jest bardzo ważne. Mm. A także co jedliśmy. Co jedliśmy danego dnia, prawda, przed treningiem, żeby zweryfikować, czy ta rzecz, czy te rzeczy na nas działają, taka ilość i tak dalej, czy dobrze się trawią, czy dobrze e, pomagają. Co jeszcze powinniśmy, moglibyśmy zanotować? Oczywiście e, cukier, poziom cukru, e, kiedy na czczo, po treningu od razu, jeżeli stosujemy jakieś tam a, suplementy, na przykład można dwie godziny po posiłku potreningowym. Musicie pamiętać, że cukier po przebudzeniu zawsze to jest ta zasada, że pijemy sobie pięćset mililitrów wody, dajemy się dla organizmu obudzić, idziemy się chwilkę przejść i wtedy dopiero badamy. E, Także można zanotować sobie ciśnienie, wtedy też widzimy apetyt. Apetyt możemy zanotować, to może być także sygnałem do minicuta, że słuchajcie, minicut rozwinę potem, ale nie tylko sylwetka liczy się w minicucie. Minicut ma nas doprowadzić do poziomu, w którym będziemy znowu w stanie progresować na tyle, żeby się tak nie zatłuścić oczywiście, ale przede wszystkim moim zdaniem poprawić apetyt, ale do tego przejdę kiedy indziej. Ok, więc jak widzicie, logbook może być takim swoistym trenerem personalnym, może Wam bardzo pomagać, ale także może Wam bardzo przeszkadzać. Więc mam nadzieję, że ten materiał Wam pomógł. Jeżeli tak, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Będę bardzo wdzięczny i do zobaczenia niebawem.